Wypiłem tyskie na hita, on też wypił.
Piwo to moje paliwo, a takie też?
Takie nie, takie nie, w ogóle to nie jest piwo.
Wytłumacz proszę dla widzów po raz trzydziesty raz, dlaczego nie pijemy alkoholu.
To jest... Wiesz co to jest?
Powiedz im, powiedz im to.
Nie piję alkoholu, bo się kurwa leczę na depresję, czego wy nie rozumiecie, widzowie. Ale już się chyba wyleczyłem, nie wiem.
Tak nie może.
Ale ja bym chciał się napić bardzo niedługo.
Tak?
<laughs> Ja już chcę się napić, ja uciekam.
Dobra. Zamknij teraz się wszyscy, słuchajcie to.
Się nie nazywało piwo.
Jak skończy z tabletkami i będzie wyleczony, to zrobimy wam daily tydzień, daily tydzień, woda smakowa, woda zwykła, piwo do trzech złotych, soplica, łyka, wszystko kurwa.
To będę pił. Będę tak pił. <laughs> Będziemy tymi patusami. Woda, soplica test. Piwo do dwóch złotych.
sto harnasi challenge, sto harnasi challenge.
sto harnasi będzie. Widzowie.
Wszystko będzie kurwa, tylko dajcie chłopakowi tam z tyłu i będą tańczyć w przebraniach harnasia typiary.
Co? Będzie fontanna z alkoholem stała i będzie tak... A zaprosicie ją? Zaprosicie ją?
Tak, będziemy robić Mistrzostwa Tornada.
Tak. Zapraszamy Kasix na odcinek Tornada i test wszystkich desperadosów.
Mistrzostwa Tornada będziemy robić. Wszystko będzie, tylko dajcie chłopakowi się wyleczyć. Dlatego jak się, jak się nie leczy dalej, to musimy spróbować takich rzeczy.
Daj się mi spokój.
Kurwa.
Wypijemy to na hita?
Kurwa, to będzie niedobre, coś czuję.
<clears throat> Piłem sobie zero, co, co ja piłem?
A!
Lecha chyba.
Ja chcę powiedzieć, że według moich obliczeń Heineken Zero smakuje najbardziej adekwatnie do normalnego piwa.
Albo Heinekena. I był... Właśnie jak to obliczamy? Bo wzięliśmy takie, nie braliśmy smakowych, tylko braliśmy zwykłe takie...
No i mówisz, czy dobre. Zwykłe.
Jak sobie myślisz, piwko bym wieczorem walnął, to takie pewnie.
Jak do pracy jutro idzie...
Jak walisz inne, to jesteś pizdą.
Nie, czekaj, co ja ty pierdolisz? Co ja pierdolę? Jakie piwko i do pracy jutro?
No właśnie.
Dla was, kurwa, dla niepełnoletnich nie możecie pić alkoholu, pijecie to.
Właśnie, to możecie posmakować.
Które... Teraz ci powiem, które smakuje najbardziej jak browar, żebyś sobie mógł uzmysłowić.
Czemu to jest takie mętne? A poczekaj, bo ja nie nagrałem nawet, co my tu mamy, bo gadamy, co jest przed nami, a przed <laughs> nami takie coś.
Okej. Aha. No pokaż.
Argus Zero, Heineken, takie, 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 takie i, i tyskie, no.
Tyskie już otworzyłem, więc trzeba tyskie na hita wypić.
Dobra. Ładnie to wygląda, ale ładnie by wyglądało, jakby to miało jakiś procent. A wiesz, że to ma pół procenta tak naprawdę? Mniej niż pół procenta.
Nie.
Patrz, jest napisane alkohol do pół procent.
zero zero. zero zero.
A to na tym nie, a na niektórych jest tak, że do pół procent. Łomża ma do pół procent chyba. No to coś usunęli, albo ja piłem jakieś takie półprocentowe.
Dobra. Lej tu.
I co, porównujemy to tak jak, które przypomina najbardziej piwo zwykłe, tak? Z alkoholem.
Tak.
Ja no.
Czy dobre, czy byś kupił, czy nie? O, to jest najlepsze, ten, adekwatne.
Ej, pachnie jak z alkoholem, ale smakuje jak jakiś soczek taki.
Strasznie słodkie.
Jest słodkie, ale...
Nie pachnie jak piwo, pachnie jak kompot.
Nie.
Jak kompot, herbatka.
Nie, pachnie jak piwo. Pachnie jak tyskie.
Jak zamkniesz oczy i pomyślisz, że to piwo, to myślisz, ale że piwo. Ale jak nie myślisz...
No, bo nie ma tej gorzkości alkoholu.
Dobra, inaczej, nie? Czy byś kupił, czy nie kupił? Czy jest dobrą konkurencją dla klasyka?
No tak, czy odwzorowuje zero? To tak bym może kupiła, bo... Ale orzeźwiające jest bardzo, ci powiem, tak kurwa ten smak piwka.
Ale nie jest... Ale nie jest smakiem piwka.
No bo, pa, bo ty pijesz na co dzień, a ja dawno nie piłem.
Eee, kurwa!
No a co?
Bez takich, kolego! Bez takich, kolego!
Przecież co on mi mówi? Że chodźmy do sklepu, ja pytam po piwko? Tak, tak, <laughs> się przejdę.
Nie było takiej sytuacji.
No jak nie?
Wypij to do końca.
No a co zrobiłem? Argus. Argus jest super. Kustosz był zero? Jest kustosz zero? Nie wzięliśmy kustosza zero.
Nie. Kustosz, moi drogi, to w drugą stronę leci, kurwa, tam po osiemnaście procent jest.
Dobra, tak trochę.
Trochę, no.
Żeby się nie napić, żeby się nie najebać. Ten słodziej pachnie jakoś dziwnie.
Tak?
Jak smakowe jakieś.
Wow! Daj to tyskie jednak, daj to tyskie. Daj to tyskie.
Tyskie lepsze.
Jednak w tą stronę tyskie.
No poczekaj, spuchy.
Nie, niedobre.
Takie jakieś smakowe, to nie odwzorowuje piwa.
Jest kurwa jakimś chemo. To nie w ogóle nie smakuje jak piwo.
No nie, nie odwzorowuje dobrze.
To smakuje jak coś gazowanego, gorzko, gorzko gazowane coś.
Jakiś soczek taki. Ej, a czym to będziemy otwierać? Zębami, kurwa?
O! Siema! Dobra, żywiec.
Ty trzymaj, a ja będę tak robił.
Zero.
Żywiec wygląda, jakby był piwem.
Powąchaj.
Poka.
I powiedz mi, czym to pachnie.
Kurwa, czym... Pokaż mi to.
Pasztetem.
Tak? Pachnie jak wkład od IQOSa.
Pachnie jak pasztet.
Pachnie jak wkład od IQOSa. A bo ty żeś to rękami swoimi śmierdzącymi od IQOSa urwał.
<laughs> Nie, kurwa, nie.
Jaki pasztet? Pokaż do szklanki nalej.
Ale ciemniejsze.
Gorzko pachnie. Jak miodowe piwo! Smakuje jak miodowe piwo. To jest miodowe? Nie, no to...
Słodkie. Zwykłe.
Jak łomża miodowa.
Bo, nie, bo to jest dobre niby, ale nie wiem, czy aż tak dobrze imituje piwo.
Nie, gorzkie, ale takie dziwne, no.
Środek bardziej bym dał.
Nie wiem, dał tam, nawet okej.
Nawet okej? No dobra.
No, bym kupię, bym kupił.
To daj Heinekena, bo ja ci mówiłem, że on jest dobry, naprawdę.
O, no.
Heineken to jest takie piwo, jak chcesz się napić piwa, ale nie chcesz pić alkoholu.
Pachnie dziwnie. Znaczy pachnie dobrze, ale nie pachnie jak piwo. Dobra, wchodzi tak łatwo.
Smakuje jak piwo. Mogę tutaj już od razu?
Mhm. No.
Ja powiedziałem, to jest sprawdzone przeze mnie, polecam.
Wchodzi dobrze. Dobrze wchodzi.
Dobrze.
A lepiej by wchodziło, jakby coś tam, jakby dolać do piwa zero alkohol, to by było dobre.
Wody?
No.
Masz soplicę w lodówce.
Chcesz?
Z W widzowie. Piaseczyńskie.
Piaseczyńskie A P A zero.
A P A to inny rodzaj piwa. Chcę ci powiedzieć, że...
Pa, są same I P A prawie.
Chcę ci powiedzieć, że nie.
To są...
Wszystko to lager. I P A i A P A to takie bardziej gorzkawe są.
Co jest? To jest...
Nie, czekaj, takie pszeniczne, tak?
Co to tak się otwiera?
Dobrze mówię?
Pszeniczne. Co jest pszeniczne? Ja nie wiem. Wszystko mi smakuje tak samo. Ja tylko wiem, że...
Co się stało? <laughs> Zasłosało.
A zrobimy jakiś taki odcinek, jak mówiłeś, że próbuj nie bek...
Tak, ja chcę powiedzieć.
Ty, dawaj tu teraz od tych browarów spróbujemy nie beknąć ani razu. <laughs> Dawaj.
To jest trudne. Bo ja chciałem powiedzieć, że widziałem to u W K i to było zajebiście śmieszne.
No, to pachnie jak gorzk...
Czemu takie mętne?
jak gorzkie piwo.
No dobre.
Dobre takie chyba.
Mętne.
Wygląda jak kurwa piwo.
Lałeś se?
Takie, że naważyłeś, to wypij takie.
To jest Piaseczyński, on podejrzewam, że to jest tylko w Warszawie.
Ale gorzkie, no. Pale ale, American.
No i to jest właśnie A P A, ono jest takie gorzkawe.
No, ja nie lubię apy, jest takie gorzka, no. A I P A jest taka orzeźwiająca, chmielna, nie?
Ale szczerze... Ty kurwa, ale to...
Co jest?
Chciałbym ci powiedzieć, że to naprawdę smakuje jak prawdziwa A P A.
Smakuje, no.
I nawet dam dla smakosza piw kraftowych do oceny. Gdybyś mi to dał, powiedziałbym, że to jest z alkoholem.
No nie lubię apy, ale bym kupił, jakbym lubił, więc to jest spoko piwo, bym wziął to.
Smakuje jak z alkoholem.
No.
Ciutkę gazu jakby brakowało. Ale nie brakuje mu jakby tego smaku.
No, bo wygazowaliśmy.
Jest piwem.
No, bane jest.
Piaseczyńskie, kurwa, się postaraliście.
A może były inne piaseczyńskie jeszcze zero? No nie wiem, bo takie były, to takie wzięliśmy.
Naprawdę.
O, widzisz, tu jest alkohol pół procent.
Aha, <laughs> wszystko jasne, kurwa.
<laughs> Czyli jakbyś wypił takich dwadzieścia, to bym się napierdolił, jak jednym?
Wszystko wiadomo. Nie wiem, jakbyś dwadzieścia, poza tym wiesz, ile czasu by ci zajęło dwudziestu, zeszłoby to z ciebie.
No właśnie. Poza tym miałeś nie bekać od tego momentu, a żeś się już kurwa zbekał.
Kiedy, kurwa?
Nie wiem właśnie.
Nieprawda.
Dawaj teraz...
Najwinniejszy jesteś.
To jest dobre w ogóle. W sensie żywiec biały jest dobry. Jebanemu już kurwa brakuje, nie? Żywiec biały, ono jest dobre, ale alkoholowe, a to jest...
Jedna rzecz. Czy piłeś? Piłeś białe kiedyś?
Tak, jest dobre.
Ono jest bardzo specyficzne.
Ja lubię to białe żywca białego.
I białe zero chyba smakuje tak samo jak zwykłe białe.
Bardzo podobnie.
Mega słodkie. Zauważyłeś, że daliśmy tylko jedno, że niedobre, a resztę, żeby kupiliśmy, kupili? Wow.
Kurwa, no. Tylko Argus póki co.
To też dobre, no. My chyba po prostu zrobimy piwo.
Spoko, no.
<laughs>
Orzeźwiające, no tak nawet pszeniczne orzeźwiające. Dobrze napisali, bo takie jest właśnie.
No, fajnie. No.
Dobrze napisali. To jak pszeniczne, to dawaj już kolejne pszeniczne, książęce. Ty, kurwa, nie.
Co?
Nie wierzę.
Co?
No kurwa, jeden do jeden jak tamto jest.
Nie.
Zapach jest taki sam. No jeden do jeden, no z butli możesz nawet...
No?
Co jest, a smak?
Bardzo podobne, ale inne.
Troszeczkę inne, ale w chuj podobne.
W chuj podobne, no.
No prawie identyczne. To szukasz, czy to samo...
Składniki chciałem zobaczyć.
Aha. Bo to jest jeszcze z jakimś czymś, kolendrą.
Czemu?
To jest z kolendrą, what the fuck?
Dlaczego na piwach nie ma napisanego składu?
No co to masz mieć za skład?
No na przykład, co jest w środku?
No co ma być? Piwo.
Woda, ziemia.
O kurwa, zbekałem się. <laughs> Przegrałem challenge.
Ha, przegrałeś, kurwa! Ale wypuściłem barabasze z siebie, dobra.
Co teraz? Co tam się dzieje z tyłu?
Miś żabek, on też tak bekał. Piwo dobre.
A daj Miłosław. Wa.
Uuu, weszło, co?
No.
Miłosław? Bez alkoholu. To jest I P A znowu, ale lipa.
<clears throat> Goryczka siedem na dziesięć. Ty, bo ja tak faktycznie, tu któreś kurwa było z alkoholem.
Bo ja naprawdę czuję, jakbym się najadł już tak.
Nie wiem, czy dlatego, że smaki tak <laughs> myślę tylko, czy...
Nie.
No właśnie nie.
Po takiej ilości byś nic nie było. I P A, dobrze, dziękuję, że mi dałeś.
Mm, jak to pachnie jak mamba. Jak herbatka. Saga kurwa truskawkowa. Nie wiem, czy taka jest.
Poproszę o przeniesienie tego w tamtą stronę od razu.
To jest smakowe jakieś.
To nie odwzorowuje piwa w ogóle.
Kurwa, co to jest?
Gorzka orężada.
Apa?
Dzik pije piwo?
Dzik pije piwo?
Kurwa. Jak to się stało? Czemu on pije piwo?
On lubi takie? Lubi chyba.
To jest pies, a nie dzik, mi się wydaje.
No to dzik, świnia.
To pies na pewno.
Czarna świnia.
Tylko psy piją piwo.
A książęce I P A? Bo porównajmy od razu z I P ą. To też było I P A, to to też jest lipa, kurwa.
Dziwne strasznie.
Bardziej lipa niż I P A.
Dua Lipa, podwójny przypał.
No pa, to tak samo pachnie, o co chodzi?
Za dużo lejesz, lej mi tego mniej, kurwa, bo już nie mogę.
O co biega? Takie teraz na stół, książęce.
Lepsze.
No, chyba... No.
Tamta, ale też nie, dobra, I P odwzorowuje dobrze.
Dobrze, to, to, to lepiej odwzorowuję.
To jest, to można iść w tą stronę.
To, to, no daj tam.
Książęce dobrze.
To fajnie.
Micha, ten, jak mu, jak mu było tam? Micha, mi, mi, Miłosław.
Michał, Miłosław.
No nie udało się niestety.
Z Browar Fortuna? The fuck?
O kurwa.
O, żeś zrobił. To dawaj te I P y od razu walniemy. Jest jeszcze I P A Browar Amber i Żywiec I P A. To dawaj to, a później Żywca.
Żywiec I P A brzmi dobrze.
No właśnie, brzmi zajebiście.
Przelewy lecą jak jesienią liście.
To chcę.
Kurwa, ale zapycha, nie? Ja pierdolę, to jest tak, wypij se piwko, no zajebiście, a pijesz cały czas się kurwa nie chce już pić.
No. U, a to najmniej jakoś pachnie. No jak z tymi było, z harnasiami. Komu wysłać kapsle, bo to jest spoko.
Nie, kurwa, nie mów tego, kurwa. Wy byście wszystko chcieli, wy kurwa. Ja pierdolę, otwieram lodówkę, w środku coś leży, oni piszą, wyślecie mi to, co było w lodówce, wyślecie mi opiekarz do piekarnika, wyślecie mi to. Oni na serio to piszą, kurwa, Wardęga pije piwo, zobacz.
Ty, w miejscu publicznym, ale mam brudy na gościa.
A, o!
Wataha pije piwo.
Trzeba było screena zrobić i wysłać do Konopa.
No, zobacz, picie alkoholu w miejscu publicznym, nie ładnie.
Ale się kurwa zrobiłeś wataha, no. I ucieka przed policją.
Jeszcze ucieka z miejsca zdarzenia. No niemożliwe.
Ale brudy wykopaliśmy, a Konop tak długo szukał. Na YouTubie, na swoim kanale wrzucił.
No. No, Pa, jeszcze jakąś babkę nagrywa bez jej zgody. Na pewno ona zgody nie dała na nagranie i teraz wyszła już, poszła, nie?
Wracając do Browar Amber.
Jakieś gorzkie, jak spaliny w silniku. Takie jakieś, jakieś takie dymne coś tu jest.
Nie jest fajne.
No dziwne jest, go, gorzkie takie bardzo, czemu?
Nie chcesz więcej go pić.
Kurwa, tak ci w gardło robi, tak ci robi.
Tak, kurwa, robisz?
Żywiec? <laughs> O kurwa!
<laughs> Ale trafił!
Ale mam cela. No to pachnie tak samo jak to książęce w sumie.
Żywiec. Dobrze, dawaj. Gdzie kurwa?
No co ci mam, no ale...
No bo ja podkładam klanka, co kładziesz tam i masz wyjebane we mnie piwo. No kurwa.
Sorry.
Co jakbyś mi ręki nie podał.
No nie robię tego.
O!
Romper.
Romper!
O!
To jest content, który będzie kiedyś tu na kanale.
Będzie no? Nie, to takie gorzkie jakieś mega.
Dobra. Fajne. Ja, dla mnie fajne.
Fajne? No to weź.
Dajmy na środek, bo się nie zgadzamy.
No właśnie, na środek. Tu o.
Nie chcę było widać. To jest żywiec jak coś.
Żywiec A I P A. Jeszcze jest coś I P A? Nie ma chyba I P A.
A spróbujmy teraz tych, bo są jakieś dziwne.
Właśnie, Bawaria, co to znaczy?
A umiesz otworzyć piwo o piwo?
No tak.
Mogę spróbować?
Tylko jak szyjka pierdolnie.
Dawid, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, Dawid, Dawid, nie, nie tak.
No nie tak, nie, nie tak, nie tak. Kurwa, co ty robisz?
Nie tak.
Dobra, to tak się robi.
Daj, można i tak.
Gotowi?
Nie, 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 nie,
Nie, kurwa!
Dlaczego nie?
nie, tak. Nie, błagam.
No dlaczego nie?
Nie, Dawid, nie.
O co chodzi?
Kurwa, nie rozpierdol wszystkiego wokół.
Aha, no tak, to jest dużo rzeczy. Ale kurwa poleciało.
No. Zawsze tak otwierałem to.
Ale ładnie.
No i tak się chciałem zrobić, tak by było.
Ale zapachniało.
Ej, przypomniało mi się, mój tata chyba. Nie wiem, nie pamiętam kto, ale potrafił zrobić tak.
Tak pachniał? O, fajne.
Potrafił zrobić tak, że brał jakoś tu, jakoś tak.
No tak.
Jak to się robiło?
O.
Nie, musisz ustawić tak, jak Arek otwierał.
No.
Tu jakoś tak i tak robił i to się
No nie tak.
Nie, nie tak, nie tak.
otwierało, ja mówię...
Tak jak Arek ustawił.
Ja mówię...
Tak jak Arek ustawiał.
Nie wiem, ale ja mówię, o ja, tato, jak to zrobiłeś?
Sztuczkę pokazał.
Wspomnienia z dzieciństwa.
Ja pi...
Nie no, przepraszam, dajesz to.
Ja też mogę ci pokazać sztuczkę, chcesz?
Jaką? Wszystkie te browary znikną.
Trzymaj tak. Potrzymaj tak. Ale piwo, kurwa.
A.
Piwo. Robisz jakiś tak? O, chyba za słabo.
Górnym w dół się wali.
Ale co?
No je...
Ty robisz?
A, i teraz działa.
Co?
Z tego słabo.
I co, wybuchnie? Czy co?
No, no mają mało gazu.
Nie chcę, żeby wybuchło.
Nie wybuchnie. One mają mało gazu.
Co ty kurwa robisz?
Kurwa.
Ja by poleciał na telefon.
O kurwa. No i poszło. Nie chciałem rozjebać.
Nie rób tego kurwa, wypijmy to najpierw.
No nie no. Które było teraz to?
Nie wiem, już odjebałem, co ty? A już wylałem.
Bawaria.
Ja pierdolę.
Miłosława już piliśmy. Czemu mi tu kapie? Tu nam przecieka. No o co chodzi? Weź, bo tu kapie.
O kurwa, ale się leje. Dobra, kurwa, pierdolę, kurwa.
No drip jest. Dobry lin. Dobra, ta Bawaria dobra bardzo.
Nie wiem, bo nie napiłem się jeszcze.
Aha, a Warka dobra?
Oj tak, druga Bawaria jeszcze była.
No jest nawet dalej.
Ale kurwa, przecieki mam, mam bardzo mocne przecieki, ci powiem.
Ale mokro, tu co tu się...
Zobaczcie, jak tutaj przecieki lecą.
A czemu nie wypiłeś? Chciałem ci nalać.
Przecieki idą, że będzie dosyć ciekawie. Kurwa, co ty robisz? Przestań to robić.
No nie chcę mocniej.
Porządnie trzeba.
Kurwa, jesteś jebnięty.
To jest dobre.
Uuuu, ale wulkan, to się nazywa Cola Mentos Challenge.
Zobaczcie, widzowie. Nie no, czemu ty to robisz, kurwa?
Dobra, teraz to jest pite.
Tam coraz bliżej, widzowie.
No.
Siema, fajny dick, pokaż mi go. To nie jest zapalniczka Big. Ej, mogę wypić to też? Czekaj.
Dobre też. To Bawaria najlepsze chyba póki co. E, nie wiem, ale dobre bardzo. No łyknij sobie. Łykmy taksy. Dobre, nie?
Fajne, ale za słodko.
Tamte też.
Co jest, kurwa?
Co ci za słodkie?
Dlaczego potem cukierka na końcu?
Może zjadłeś?
Wypij to jeszcze raz. Wypijasz, połykasz, nagle cukierek.
No trochę tak, taki landrynek jakiś.
Czemu? No, dobra, mordo, przyspieszmy to.
No bo słodkie, dobre, niedobre.
Zatecki zero. Hejtowałeś chyba, co?
No mówiłem, że niedobry Zatecki, bo mi nie smakował i co ci mam powiedzieć.
Twoja opinia jest dla mnie ważna bardzo.
Właśnie. No smakuje nawet jak piwo. Niedobre?
Miałem flashbacki z tego, kurwa.
Z czego?
Z szampana i po zapach kibla, kurwa.
Ej, no może? Jak Moet, tak?
No. Uuu, kiblem pachnie. Kurwa, co jest?
Tak?
Powąchaj.
No takim, yy, no, no tą z zawieszką.
Toaletą, kurwa, dlaczego?
Tą zawieszką, co tak wisi, ale już nie ma żelu w środku, tylko taka wypłuczka jest. Też tak u ciebie wisiała zawsze pół roku, kurwa, taka pusta. I się tylko woda to obijała. No to tak pachnie właśnie. Jakbyś tak zdjął i...
No. To z...
A o kurwa, aż mi ucho zatkało.
O, Zatecki! O, Zatecki!
No tak pachnie. Ale nawet w porze takie.
Dobra. Co to jest Eldenmeister? Tego nigdy nie widziałem.
O Jezu, to tak na środek dajmy, a tamto tam, bo było dobre.
E... To było w jakimś sklepie, Carrefourze czy tam innym Wuhanie.
Tak?
Tak.
Wałchanie, no.
Nie, to jest Lidlowskie.
O.
Bo Lidl ma jakieś niebieskie rzeczy, nie?
No Lidl jest niemiecki. A wy do jakiego sklepu nigdy nie chodzimy po zakupy?
Kurwa. Aldi.
No a skąd wiedziałeś, że to chcę powiedzieć?
No bo nigdzie nie chodzimy, kurwa.
No właśnie, jest blisko dość.
Gdzie?
No blisko jest dość.
Nie ma Aldiego w Warszawie.
Jest!
Jest.
Gdzie?
Dwa kilometry stąd jest Aldi.
Będziemy wiedzieć do odcinków. Powiedzcie tam, czy wy macie Aldi w domu u siebie?
Co to tak pachnie?
Co tak pachnie?
Co tak pachnie?
Co tak pachnie? Kiblem znowu, kurwa.
Bo tamtego nie wypiłeś. A podobnie smaku. O kurde. To pachnie jak kibel, to smakuje.
What the fuck?
Jakieś takie kwaśne. Nie, mi się już mieszają te smaki.
Ale przecieki tu są na tym stole. Uhuhu.
Takie nie wiem, czy bym kupił. No nie kupiłbym przecież, no tego też bym nie kupił. Tamte bym kupił, co są spoko, ale czy to...
No nie no, mówmy się wprost, kurwa.
A to bym kupił, to by na środek było.
Nie kupiłbyś zerówki, bo pijemy alkoholowe.
Tego bym nie kupił, ale tych byś kupił, to jest...
Łomża zero.
To kupiłem w pociągu kiedyś.
Tak, faktycznie.
I otworzyłem i się wszyscy patrzą, kurwa, na mnie, bo browarem zaczęło jechać. Ja mówię, co? Napić się nie można, w spokoju.
Ale dymek. Pachnie ładnie.
No pachnie jak browar właśnie.
Jest z gwinta.
Mm, smakuje jak piwo.
Całkiem dobrze imituje.
Mm?
No.
Dobrze, no to tam bym... O, Carlsberg został? Co on ma taki jak winiacz?
Czy wam też się zawsze myli Heineken z Carlsbergiem?
Z Carlsbergiem, no.
Kurwa, one są identyczne.
Też mi się... No bo ma zieloną butlę. Są podobne.
Nie wiem, to jest tak samo jak mi się myli Smoke Perp z Pop Smoke'iem.
No.
Arek mówi, że nieprawda.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, serio?
No bo jest Heineken Carlsberg, jest...
Smoke per pox. Wow!
Ale zobacz, Pop Smoke, Smoke Perp.
Smoke per Pop.
Skurwa samo praktycznie.
No w chuj. Tak jak Lil Pipi Lil, Lil Pump.
Dobra?
Też się myli.
Tylko że Lil Pump nie żyje.
No właśnie.
Pop Smoke też, kurwa.
Smoke Perp też. To się zgadza wszystko. Smoke Perp.
Oni współpracowali kiedyś i...
Chłopaki, ja to powiedziałem specjalnie i powiedziałem Lil Pumpek coś, bo to był żart, co miało być ten.
Dobra, wytniemy.
Nie wytniemy. Czekaj, co to jest?
Piwko.
Trawnik skoszony?
Co?
Nie wiem.
Ej, bez kitu.
No jakieś takie...
Krzaki, liście z krzaków tak po ten.
No właśnie jakieś takie... Jak sosna. Na środek bym dał.
Fajne, ale, ale za słodkie.
Na środek bym dał.
Gdyby tej słodyczy nie było, to bym był taki, jakbym to pił. Tak bym wyglądał i byłbym ale super.
Ło. To twoja babcia?
Nie.
Takie są dobre według nas.
To, by, to imituje dobrze piwo.
To imituje dobrze piwo i fajnie.
Ale i tak, kurwa, jak sobie kupić, to se, to se kup tak.
Dobra. O.